Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku rozegramy sobie pojedynek pomiędzy Chelsea a Liverpoolem. Przygotowałem 10 saszetek z kolekcji Top Class 2022. Nie wiem, czy oglądaliście finał Pucharu Ligi Angielskiej. Właśnie Chelsea zmierzyła się z Liverpoolem. Wygrał Liverpool po karnych, więc zobaczymy, jak będzie to wyglądać w karcianym pojedynku. Wszystko będziemy liczyć za jeden punkcik. Otwieramy nową kolekcję Panini Top Class 2020. No i mam nadzieję, że wpadną dzisiaj jakieś rarki. Pierwsza saszetka Luis Suarez Top Forward Atletico. Następnie Manchester City Line Up, karta 11, Ederson, Walker, Ruben Dias i Laporte. Z bazówek Yilmaz Lille i jest Chelsea Ben Chilwell. Prowadzenie zespołu, który zdobył Ligę Mistrzów, a przegrał Puchar Ligi Angielskiej. Następnie Oblak Atletico i Ronaldo Manchester United. No i ładnie. Mamy Roberta Lewandowskiego na karcie Line Up 11 z Bayernu Monachium. Oprócz niego Miller i Sané. Z Manchesteru City Sterling, Pride Idol. A z bazówek mamy Hernandeza z Bayernu, Pogba Manchester United, Manchester City Bernardo Silva i Juventus De Ligt. Conor Bradley dla Liverpoolu. Karta Hero Rookie, jest wyrównanie 1-1. I ładnie jest logo Barcelony. Oprócz tego mamy bazówki Angel Di Maria Paris Saint-Germain, Wan Bissaka Manchester United, De Bruyne Manchester City i Xeka Lille.
Sebastian Haller, top forward z Ajaxu, z Lille line up 11, Grbic, Celik, Fonte i Botman. A z bazówek Erling Haaland Borussia, Vidal Inter, Fernandes Manchester United i druga karta dla Liverpoolu Andrew Robertson. I prowadzenie w tym momencie Liverpoolu 2-1. Jeszcze jedna saszetka i będziemy w połowie. I będzie rarka, moi kochani. Jeżeli jest saszetka, gdzie jest komplet praktycznie same karty bazowe i odwrócone, no to w środku mamy na bank rarkę. Sanchez z Lille, Vinicius Real Madryt, Upamecano Bayern, tu będzie rarka, Timothy Weah Lille i Mahrez Manchester City. A rarką jest Dusan Tadic. Pięknie, Dusan Tadic na rarce. Rar Signature, sygnatura. Więc jest na odcinku dzisiaj rarka. Tutaj sobie ją położymy. Czyli do przerwy Liverpool prowadzi z Chelsea 2-1. No i patrzcie, druga rarka będzie. No wow, ale jaja. Kolejna saszetka, gdzie są karty od razu odwrócone. Dani Alves, Barcelona, Reece James, Chelsea, czyli drugi punkcik, 2-2. Następnie Mané, Liverpool, odpowiedź Liverpoolu i znowu oni prowadzą. Tu będzie kolejna rarka. Kimpembe, Paris Saint-Germain, Bentancur, Juventus, a rarką jest ładnie Thibaut Courtois, Real Madryt. Czyli jak na ten moment mam 4 rarki i każda inna, więc naprawdę bardzo fajnie, że się nie powtarzają na razie. I kolejna saszetka. Alaba, Real Madrid, Top Defender. I Chelsea, Line Up 11, Mount, Havertz, Lukaku. Remis 3-3 w tym momencie. Çalhanoğlu Inter, Walker Manchester City, Neres Ajax i Bruno Fernandes Manchester United.
Znowu Chelsea, Mason Mount, top midfielder, czyli czwarty punkt, czwarta karta. Barcelona 11, line up, Gavi, Depay i Fati. Do tego Manuel Neuer, Pride kapitan z Bayernu. I bazówki Jordi Alba, Barcelona, Locatelli, Juventus i Akanji, Borussia Dortmund. Dwie saszetki zostały, Chelsea prowadzi 4-3. Toni Kroos, Real Madryt, top defender, przepraszam, top midfielder. Dalej, z Paris Saint-Germain mamy line up 11, Messi, Mbappé, Neymar. I trzecia specjalna Atletico, Angel Correa, Pride Idol. Z bazówek Timber, Ajax, Benzema, Real i Jose Gimenez, Atletico. Bentancur, top midfielder Juventus, z Atletico Koke, Pride Kapitan i bazówki Hakimi, Paris Saint-Germain, Fred, Manchester United, Donnarumma, Paris Saint-Germain i Jonathan David, Lille. A więc, moi kochani, zwycięstwo Chelsea 4-3 nad Liverpoolem. Długo przegrywali, ale ostatecznie zwyciężyli. No i jeżeli chodzi o najlepsze trafy z dzisiejszego odcinka, to mamy, moi kochani, dwie rarki, Dusan Tadic i Thibaut Courtois, numer 4 i numer 9. Więc na ten moment 4 rarki w sumie na 9 możliwych. Mam jeszcze Invincible i czwartą już teraz tak nie pamiętam, kogo trafiłem. W każdym bądź razie 4 na bank. Dajcie znać, co myślicie odnośnie dzisiejszego odcinka. Ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Trzymajcie się i cześć.